Daj mi, daj mi, daj mi lajka, subskrybuj mój kanał. Może dla ciebie to banał, ale bez tego tu będzie kaszana. Na forach aktywny stymuluje.
Przed rozpoczęciem tego filmowego odcinka chciałbym tylko przypomnieć, że ten film powstał w ramach humorystycznych. Nie miał na celu obrazić nikogo. Jeśli chcecie docenić naszą pracę, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek pod naszymi kanałami. Z góry dziękuję. Podam kilka informacji przed rozpoczęciem tego filmu, więc słuchajcie uważnie. Informacja będzie taka, żebyście podgłośnili swój sprzęt mobilny, komputer lub inne urządzenia, na których oglądacie te filmy, gdyż jest z wiadomych przyczyn, głos się strasznie ścisza na nagraniach, więc słuchajcie, albo na słuchawkach przygłośnijcie na maksa, w niektórych momentach filmu pojawią się ikonki, gdzie macie ściszyć po prostu nagranie, żeby uszy wam nie wybuchły z przyczyn muzyk albo innych takich. Dlatego bardzo proszę na to zwracać uwagi, w prawym dolnym rogu właśnie będą się pojawiać takie paski. Głównych przyczyn dlatego cały materiał, gdy się nie uda, cały czas musicie go mieć podgłośnionego na maksa, a nagle przychodzi muzyka i rozwala wam mózgownicę, więc bardzo proszę zwracajcie na to uwagę i oglądajcie ten naprawdę film głośno. Tego, że może być ściszony film oraz że mogą wystąpić różne glitche, bugi oraz głos może się różnie zmutować. Proszę na to nie zwracać uwagi, więc to nie jest zależne od nas. Teraz proszę też o nieprzewijanie materiału oraz oglądanie od początku do samego końca. Bym był wdzięczny. Teraz zapraszam na obejrzenie tego materiału i pamiętajcie, że to wszystko, co powiedziałem, dotyczy wtedy, gdy wszystko się skrzani. Zapraszam. Jaki piękny poranek. Nie ma co. O, ktoś do mnie dzwoni. Kto o tej porze dzwoni? Jest 8 rano. Halo, kto tam dzwoni?
Dzień dobry, dzień dobry. Z tej strony do mechanika.
Aha, czyli Life Rock Mechanic, tak?
Tak.
O, dzień dobry. No dzień dobry, mieliśmy chyba dzisiaj umówieni, byliśmy na ten cały skok. Mam nadzieję, że nikt nas nie podsłuchuje.
Nie, spokojnie. Ty panie miałaś się ruszać, a nie.
O Jezu, zapomniałem, która jest godzina?
Pół do komina.
No, Jezu, która godzina już?
No proszę pana, pan się spóźnił już ponad godzinę.
Przepraszam, wezmę panią na głośny, bo muszę już iść do samochodu. No przepraszam, no.
Następnym razem to się z panem nie będę umawiała. Albo w tą, albo we w tą.
No dobra, Roka. Mogę ci mówić po imieniu? Chyba się już znamy, nie?
W miarę. Ale nie pozwalaj sobie za dużo.
Dobra. Dobra, spoko, wiem, że jestem teraz biedny i nie mam co do gadania, ale no już daj spokój, nie jestem aż taki biedny.
Dobra, otwieram.
A czy ktoś powiedział coś?
Dobra, rozłączam się, bo muszę wsiąść do auta.
Dobra, pa.
Pa. Dobra, wsiadam do auta. Jezus Maria. Chyba mam nadzieję, że mi nic nie zrobi za to, że się spóźniłem. Ale tak mi się dobrze spało po tym wczorajszym, że ja nie wiem. A zresztą nie wiem, co mi zrobi ten cały ochroniarz, on jest jakiś podejrzany, naprawdę. Kurde, najpierw mnie chodzi za mną, podsłuchuje nas. Jeszcze Roka mówi, że jest jej ochroniarzem, że go widziałem w towarzystwie chyba kogo? PDP Sandrina chyba go widziałem w towarzystwie, ale nie jestem tego pewny, no rok temu, no to naprawdę nie wiem, a jaka fajna muzyka leci w radiu, no. Dawno już jej nie słyszałem, chyba od czasu pierwszego napadu na mojego IOWP. W ogóle, co on, po co ja o nim gadam? Powinienem o nim zapomnieć. To zwykły palant, który mnie zostawił na pastwę losu. Dobra, będę już skręcał w tą stronę. Ojeju, tyle się pozmieniało. A ja myślałem, że wrócę, będę znowu bogaczem. Znowu się spotkamy z UWP, a on mnie zostawił na pastwę losu. Dobra, podjeżdżam już pod jej warsztat od tyłu. Dobra, jestem już tutaj. Dobra, może na placu zostawię samochód, przecież nic się nie powinno stać. Halo, halo? Czy... A, jeszcze, no tak, nie słyszy mnie, po co ja tutaj gadam. O, jest. O! Dobra. Dobra, gdzie ja przygotowałem te całe dokumenty, jakby nas chcieli zatrzymać na tej pustyni? Ech, dobra, są z tyłu. Może wezmę je sobie. Dobra, muszę je dać jakąś zaliczkę, chyba 5000 miałem. Gdzie to z tyłu się wchodziło, tak. O. Kurczę, już to miałem. O. Dobra, z tyłu gdzieś tutaj dokumenty zostawiłem, wezmę. 5000 chyba miałem tu gdzieś. O tutaj miałem, dobra. Ech, chyba już mogę iść. Dobra, jestem gotowy, 5000 w łapie. Może wejdę od tyłu, żeby w razie czego nas nikt nie widział. Wejdę tylnym wejściem. Kurde, ile tu paczek w ogóle. Co ona tu wyprawia? Nie rozumiem. W ogóle, jaki ten warsztat jest już poniszczony od mojego czasu. Co tu się w ogóle działo? Jakaś ciężarówka firmowa. Dzień dobry. Halo, halo.
Halo? Dzień dobry, ktoś się zbliża?
No wreszcie, panią widzę. Oj, nie ma tego walonego ochroniarza.
Dzień dobry.
Aha, stoi tam. No i co? Dzisiaj byliśmy na umówieni na ten napad. Są te samochody, wszystko? Ograła fryzu... Gościu, czego ty chcesz?
Ochroniarz, proszę wyjść stąd.
W ogóle jakiś nie ma kim on mówi.
A, to on jest z Egiptu, wiesz?
Jesteśmy w Rosji, czy... Jesteśmy w Rosji. Czemu ty ściągnąłeś jakiś gościa w ogóle z nie wiadomo skąd?
On pochodzi z Egiptu. Chodź, musimy się odsunąć, bo on jest nad nami.
Dobra, co mam zrobić? On jest w ogóle w policji, czy co? Ochroniarz wynajęty?
Nie interesuj się.
Co tu robi jakieś auto? Dobra, widzę, że dużo roboty macie. <gasps> Ja już je widzę. Gdzie ty idziesz?
Słucham.
No przecież widziałem te auta. No miałeś auta mi pokazać, gdzie on te? To są te?
No tutaj stoją.
Jakie? To są te?
Mhm.
Jak ty to zrobiłaś? Jakieś klatki?
No.
Ale mega wyglądają. Ile ty to robiłaś? Przecież to jeden dzień minął tylko.
Czy to już wcześniej było zrobione, tylko teraz trzeba było odrestaurować?
To było wcześniej wszystko zrobione, ale było trzeba bardziej poprawić.
Ale super to wygląda. Ochroniarz ci pomagał, czy jak? On też mechanikiem jest, czy jak?
On tak troszeczkę pomaga, ale bardziej jest ochroniarzem.
Ale jakie mega to wygląda. I mogę wsiąść do tego, to z tego napadu?
Tak. Jest chyba otwarte.
Ale mega. A mogę wsiąść, zobaczyć? Z drugiej strony wsiądę.
No proszę bardzo.
Nie, jest zamknięte jest lock.
Zamknięte?
Mhm, daj kluczyki. Z drugiej strony otwórz. Otworzyłaś?
Już otwieram, spokojnie. Zawsze tutaj
U mnie cały czas pisze, że the lock. Nie wiem dlaczego.
już chyba powinno być dobrze. A nie, to chyba ty zamknąłeś.
Ja?
No.
Dobra, nie wiem, do tego drugiego wsiądę może.
Nie wiem, bo ten mój pracownik pewnie wziął kluczyki, a pewnie dlatego nie można otworzyć.
A, dobra, to zwracam honor.
Bo on musiał też naprawić kluczyki.
To jest pani auto, to co wtedy wcześniej przyjechało?
Tak.
Ale ej, będę mógł tam wsiąść, czy nie?
Nie.
A, już myślałem.
To jest samochód prywatny.
Dobra, wsiądę z drugiej strony, zobaczę, jak wygląda to auto.
Możemy sobie wjechać.
Muzykę mam. Ale super.
Chce pan wjechać?
No, chcę zobaczyć, jak to działa. Ale jakie super. Wow. Ale po prostu będzie się śmigało? A są jakieś dopalacze czy coś do tego?
Jest wszystko.
<laughs> Jezu, bo nie tak szybko. Jeju, dobra. Uważaj pani na moje auto. Tutaj zaparkowałem, chyba nie przeszkadza.
To my się troszeczkę przejdziemy, ok?
Dobra, spoko.
To są ogólnie turbo i tak dalej, wszystkie nowoczesne.
Dobra, już? Ojeju, ej, jak to zasuwa po kamieniach. Ojej, no co pani robi? Zniszczyła pani ten, ale chyba nic się nie stanie. Ale to szybko zasuwa. I jak tam, i co? I będziemy tym napad najechać?
Tak.
No to może pani ich już wystawia, a my już będziemy jechać, dobra? To ja biorę to drugie. Spoczko?
Dobrze, tylko ja no może lepiej wezmę, ponieważ ja może lepiej wyjadę.
Dobrze, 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 dobrze. Dobra, tutaj jestem teraz, już przyszłem. I co?
Ja muszę jeszcze koło dopompować, znaczy mój ochroniarz oczywiście to zrobi, ale już możesz pojechać tam za...
Tym autkiem? Tym?
Tak, tym.
To jest moje? A koloru żadnego nie było, tylko takie? Chyba tylko resztki jakieś.
Nie marudź, to są takie tylko czerwone.
Dobra, dobra. W ogóle mam dla ciebie 5000, teraz chcesz czy po robocie?
Tak mało?
No tylko tyle dało mi się wyskrobać. W ogóle głośniki tu zamontowałaś, fajnie.
No.
Dobra, to dam ci zaraz, jak tu podjedziesz po mnie, to...
Zaraz będę.
Ile tu kartonów, co ja mam?
Ochroniarz napompował mi oponę tylną prawą.
Dobra, ja się rozłączam jak coś.
Dobra.
Dobrze?
Mhm.
Okej. Ojej, ale super V, autko. Chyba się zakochałem w tej... Dobra. Ach, Jezu, jakie super autko. Dobra, wyjdę, zobaczę sobie. Jest jakieś, może jakieś zdjęcie zrobię? Dobra, ale to super wygląda.
Dobra, ej, właśnie sobie przypomniałem, że ja w ogóle nic do tego, nic nie mam do tego auta, więc... O! I co, Roka? Już masz to wszystko?
Zaraz, zaraz.
Okej, spoczko.
Zakładaj kask i kamizelkę i plecak, żeby było bezpiecznie.
A to wszystko w bagażniku nie ma? Może weź zostaw to w bagażniku, dasz mi na miejscu, co?
No dobra, to zostawię. To weź.
Ale kask mi daj teraz. To w bagażniku go masz?
Masz w bagażniku wszystko.
A moim już dałaś?
Tak.
Dobra, to już zakładam. Dobra, jak to się otwiera? Dobra, ale super, mam już kask na głowie, ale trochę obciska, wiesz?
Długo jeszcze będziesz tak gadał, czy w końcu ruszymy z tego miejsca?
No dobra, dobra, już wsiadam.
To pakuj się już.
Jak mam nitro wziąć? O, dobra, mam. Faktycznie to jest nitro.
Ty pierwszy, ja pierwsza.
Ty prowadzisz?
Dobra, to ja pierwsza.
No przecież ty masz nawigację, ja chyba nie znam, co?
Dobra, to ja pierwsza jadę, tak?
No to jedź, dawaj.
Dobra.
Go. Dobra, ruszamy. A, to tędy? O matko!
And don't you ever doubt it. I'm incomparable. That's why they staring though. Turn up the stereo. Check it out, check it out, check it out. I'm hot just like a sauna. New York to California. Too hot, too hot. You ain't seen nothing like this. Nobody do it like this. I'm on that next level, next, next, next level, on the next level. They all trying to catch up to my next level, next, next, next level, on the next level.
To będzie dobra miejscówka?
No to w ogóle pędzisz jak petarda. Weź gdzieś sobie zaparkuj.
Dobra, już.
Jadę za tobą od razu.
Dobra, spoko. O Jezu, uważaj, tutaj jest strasznie stromo na tej górce.
No, abym chciał się tak rozpędzić do przynajmniej 100 km na godzinę.
Tyle wystarczy ci?
No.
Oh.
Wiesz, ile to ma mocy? 500.
Uff. Dobra, spoko.
Zaparkuję tak, żeby mi auto nie zjechało.
Ale super miejscowa. Nie wiem, czy tu wyżej nie wjechać, co? Czy tyle wystarczy? Chodź.
Nie wiem.
Dobra.
Czekaj, zaparkuję, żeby auto mi nie zjechało.
Gdzie spoko.
Dobra, jest git.
Dobra, to jest wyżej, ale chyba tyle wystarczy. Chodź tutaj do mnie. Patrz tutaj. Roka.
Już idę.
W ogóle zaraz będziemy musieli chyba wziąć te kamizelki, to wszystko z tego. A to strasznie ciężkie jest te kamizelki i tak dalej.
Słucham?
Ciężkie są te kamizelki, te bronie i wszystko, bo ja tylko pancerze miałem.
<laughs> Kamizelka jest ciężka.
No tak, już dawno nie zakładałem.
No to ja pójdę przebrać się i ty sobie sam zobaczysz.
<laughs> No. Dobra, spoko. Ale zaraz wróć, dobra?
Mhm. No.
Prześciemnia się chyba, co? Jerany, jak ja dawno tego nie widziałem. A co to za broń?
Oczywiście bez tego kasku, bo ja ci zaraz pokażę.
Ej,
Czekaj, odwróć się, odwróć się.
No.
No.
No już mogę się odwrócić, dzień się zrobił.
Tak.
O Jezu, co to za maska? Dla mnie też masz taką?
Masz w bagażniku wszystko, przeszykowałam już.
Okej, spoczko.
Broń też masz.
Już idę. W którym? W moim? Czy w twoim?
Tak. Tam dalej twoje jest.
Czyli w moim. A czemu nie powiedziałaś tylko, że kask mam? Gdzie? W którym schowku? Prawym czy lewym?
25.
Co?
<laughs> Tak się nazywa, 25.
Aha, o, widzę. Dobra, już jestem? Patrz, jaką broń w ogóle mam. To jest ta twoja? Już takiej nigdy nie widziałem.
Przecież ja też taką mam.
Ale nigdy wcześniej tego, zawsze miałem taką ciężką broń.
To nieraz się widziało według mnie.
O której miał być ten cały, jak mówiłaś, ten informator ci powiedział, o której ma być ten cały dostaw?
23:38.
A to będzie jeszcze dzień chyba w tej porze roku.
Nie, spokojnie, wiesz co, tutaj jest lato, jakbyś chciał wiedzieć.
No wcale.
A w lato zawsze dzień jest późniejszy i na przykład o 24, czyli 12 w nocy jest bardzo jaśnie.
Po pierwsze jesteśmy na pustyni. Która jest godzina?
Nie.
O kurde. No już jest 15, dopiero co musimy się zdrzemnąć, nie?
No.
Dobra, to ja bym proponował samochody.
No.
Albo dobra, nie, zaczekamy tutaj, chodź.
A się śpiąco zrobiłam.
Dobra, chodź tu. Tutaj się na górce poczekamy może.
No.
Przeczekamy już to. Spoko?
Mhm.
Dobra, to czekamy. Dobra, Roka, zajęłaś już swoją pozycję.
Zgłaszam się, zajęłam już.
Chyba widzę cel, ale nie jestem pewny. Chyba będzie nadjeżdżał już powoli.
Powiedz, kiedy mam jechać już?
Tak, masz już jechać. Już wyjeżdża. Ja wkraczam do akcji.
Ja zostawiłam mu drogę. Wysiadać i brać broń?
Wiesz co? Nie mam pojęcia zielonego. Zaraz tam dojedzie. Biorę szybko auto i zajeżdżam mu od tyłu. Ty już wysiadaj z auta. Widzisz go? Jest na twoim celowniku.
No, widzę, widzę.
Dobra, widzę go. Chyba włączył syreny policyjne. Dobra, zajeżdżam mu drogę od tyłu. No gdzie... O się?
Właśnie nie wiem. Nie wiem, czy... Chodź tutaj szybko.
Roka, uciekaj! Za auto się chowaj! Co się dzieje?
Nie wiem, weź go załatwij.
Co to jest w ogóle?
Nie wiem, nie mam pojęcia, stąd uciekaj.
Właśnie zajął tobą.
Zabić go?
Ja go zabiję.
Dobra.
Leży. To był jakiś... Nie wiem, kto to był.
Też nie wiem.
Jakiś wojskowy chyba. Jak tam twoje auto? Co zrobię z tymi autami?
Nie wiem, zostawimy je. Dawaj do auta.
Oberwałaś chyba trochę.
Dobra, wsiadaj szybko.
Ja z tyłu, ty z przodu, dawaj.
O nie, a ja wyszłam tutaj, ja myślałam, że to ty będziesz Dobra.
Dobra, spoko, ty kieruj szybko. Czy chyba ty znasz drogę do swojego warsztatu, co?
No wiadomo.
Dobra, ja wsiadam szybko z tyłu.
Dobra, szybko jedziemy.
Dopóki nie wezwali posiłków albo się nie skapnęli.
Dobra, już jesteś?
Tak, jestem w środku.
Dobra, to jedziemy.
O, Jaka akcja? Co za akcja, co nie?
No.
Masakra. Jest paczka z tyłu? Sprawdzałaś czy nie sprawdzałaś jeszcze?
Nie sprawdzałam.
Jezus Maria, załatwiliśmy go tak. W ogóle zauważyłem...
Najgorzej jak on zna mu warsztat.
On co on ci tam mówił w ogóle? Żebyś się odsunęła, czy co? Żebyś zjechała mu z drogi?
Tak.
O, chyba na początku nie zauważył to twoje... Czy ty masz broń chyba, nie?
Tak, ale zaczęłam powoli do niego strzelać i...
Załatwiłaś go.
Tak.
Zabiłaś go.
Tak.
Znaczy ja go zabiłem bardziej od tyłu. Dobra, dawaj, jedź. Go.
No jadę.
Co?
Jak tak dojdziemy, to ktoś będziesz pilnował? Czy ochroniarz jeden?
Czekaj, nie rozumiem. A co w ogóle, czemu w ogóle tego gościa zabiliśmy i czemu w ogóle ten auto sprzedaliśmy? Co mamy w ogóle, co my będziemy robić w ogóle z tym autem?
No to sobie zostawimy po prostu.
A części? Sprzedamy? Co oddamy?
Ja nie martw się, ja sprzedam. Już jesteśmy przy warsztacie.
A skąd wiesz, czekaj, a skąd wiesz, że to jest dobre, że to są dobre rzeczy?
No bo czuć.
Ale czekaj, nie rozumiem, to... A może wiem, mam pomysł. W mieście mam tego kolegę, on się zna i może próbki zrobić, czy to są części nielipne czasami, co?
Dobra.
Bo nigdy nic nie wiadomo, pamiętaj.
To ty następnym razem będziesz kierował, okej?
Spoko. Uff, jaka akcja. W ogóle gdzie ty masz swoje auto zaparkowane? Gdzie ty...
Jest w moim garażu.
Ej, weź się odwróć, ale naprawdę, chodź na górę może.
To jeszcze teraz trzeba szybko się przebrać.
Tutaj są szafki, widzę, mogę się tu przebrać? Ej, Roka, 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 Roka. Powiedz mi jedno. Czy może się jutro spotkamy, co na to? Jutro się spotkamy, zadzwonię do tego typka i się spotkamy i zrobimy próbki, czy to nie jest lipne. Bo mi coś śmierdzi. Zauważyłeś, że tam był tylko jeden typek? Jeden wojskowy?
No powinno być chyba dwóch.
Dwóch albo konwój jakiś. Dla mnie to jest podejrzane. Ale no mam wiarę, że może to będą prawdziwe części, no bo...
No, ja idę załatwić...
Po co tyle starań? No powiedz mi, po co? Ale ta akcja była niezła. Ale tylko jeden ochroniarz.
No idę załatwić rejestrację na to.
Chyba wszystko muszę załatwić. Przemalować trzeba i tak dalej.
Mhm.
Dobra, to ja się przebieram, a ty się na dole przebierasz?
Ja też. Tak.
Dobra, nie wnikam, to już głupie pytanie. Dobra, to ja się przebieram. Kluczyk mam. Daj mi kluczyk, halo.
Masz w szafce na dole tam. Za tobą jest.
Kto normalny kładzie na szafce klucz?
Za tobą była.
Dobra, o, widzę, dobra, dzięki. O, dobra, od razu lepiej, od razu jest wszystko ok. Także plecak zostawiłem z hajsem od razu tym 50 tysiącami za te wszystkie szkody, że musiałeś tam auta i holownik i wszystko.
Mhm.
I zostawiłem też prowiant, a wszystko co mi włożyłeś do tego plecaka, jakieś bronie, wszystko.
Okej.
Także A co z tym autem, wytłumacz mi, o co tu chodzi?
No, ja przemaluję teraz, jak mi się uda oczywiście, bo to strasznie twarda sztuka i ciężko to będzie pomalować, żeby nie schodziła farba i tak dalej, więc jak mi się nie uda, to najwyżej taki kolor musi zostać, jak mi się uda, to coś wymyślimy i najwyżej...
No. Czyli po prostu, jak, żeby się nie zauważyć, to po prostu przemalujesz na ten sam kolor, tylko żeby inny połysk
Tak. Musisz się przesunąć, bo teraz będę to robiła.
i jakieś naklejki dasz i tyle. O Jezu, przepraszam, prawie pod koło ci wjechałem. Gdzie to przestawiasz?
Ja? Ja to przestawiam, żeby pofarbować to teraz. To musisz się odsunąć teraz, bo musisz tutaj iść, bo wtedy twoje oczy będą ten.
Może nie teraz, nie te. Ojeju, no dobra.
Musisz uważać, więc no.
Dobra, spoko, ja to zaraz będę.
Dobra. A na jaki kolor chcesz?
No ten samo, że przekolor tu, tylko że inne połyski daj i jakieś naklejki daj może, co?
Czy może na czerwony? Na czerwony może. Na czerwony może.
Może jak się da. Nie wiem.
Dobra.
Jezus Mary, co to była za akcja, ludzie? No Jezu, nie rozumiem. Co to była za akcja, naprawdę. W ogóle podejrzane to trochę jest. Jak może konwój, który wiezie części prawie warte 4 miliony, 4 miliony, 4 bańki. Ja tego nie rozumiem, ale mam nadzieję, że to były normalne części, po tyle przygotowań. Zabiliśmy jakiegoś typa z wojska, to już w ogóle, mnie to już tak poszukują, więc mi to nie robi różnicy, naprawdę. Teraz chyba powinna Roka, chyba przemaluje ten auto i chyba swoje jeszcze, przyjedzie swoim jeszcze autem chyba. Miała wziąć z tego. Z tego. Za salonem miał wziąć chyba to swoje auto. Zobaczymy, bo może podjedziemy tym, nie wiem. Dobra, także już może już pójdę, już sprawdzę, czy już ten... A może ciekawe, czy jest tej auto w ogóle. Ja w ogóle jak wszedliśmy do tego, jak jechaliśmy, może te pracowniki wziął to auto? Nie wiem. Dobra, to już będę wchodził. Halo, Roka, już mogę wchodzić?
Już zaraz, zaraz, już zaraz będę.
Dobra, chwila.
Już idę, już jestem. Gdzie ty jesteś?
W ogóle ten mikrofon muszę ci oddać, bo ci cały czas słyszę, jak no nie.
Gdzie ty jesteś?
O, tutaj jestem. O, akurat dzień się zrobił.
Niestety się nie da, bo to jest farba, która odchodzi. Znaczy taki temat. Nie wiem, ktoś tutaj nałoży taką farbę niebieską chyba specjalnie.
Aha. Czyli dasz kolor niebieski, tylko że naklejki, tak? Żeby nie ten. Żeby nie...
Może dam naklejki. Dasz naklejki?
Oj, na razie to weź swoje auto z salonu i ten, odwieź mnie do domu, może ja już jestem zmęczony dosyć.
A nie chcesz tym?
Nie, nie chcę ty.
Dobra, to weź się przesuń.
Jestem ciekawy, jak wygląda twoje auto, epickie jest bardzo, ładnie wygląda, nie?
A może chcesz Lamborghini?
No twoim!
Bo ja w sumie Lamborghini...
Jakim Lamborghini ty w ogóle masz?
Nie.
No to co ty gadasz za głupoty?
<laughs> Ale zawsze można wypożyczyć.
A to jest Porsche czy Ferrari? Jak to się nazywa?
Porsche!
Porsche.
Stój tutaj, ja zaraz przychodzę.
Dobra. W ogóle, kurde, zamknęła, kurde, zamknęła, bo nie mogę zobaczyć, czy jest coś w środku. Więc teraz wziął, może zobaczył.
Nie no, będę uczciwy, nic nie będę kłamał. W ogóle rozejrzymy się po tym warsztacie, długo, długo tutaj nie byłem. Widzę, że na pewno się rozkręciła, ale widzę, że dawno też tutaj nie malowała. Chyba ma tyle roboty, że ci pracownicy nawet nie ogarniają najłatwiejszych rzeczy. Ale jeden plus jest taki, że jest kurna milionerka cwana. Ale chociaż zrobiliśmy to, co trzeba. Napadliśmy. Także <laughs> jest wszystko okej. Dobra, już czekam już tu jakieś chwilę i nadal nie mogę zobaczyć, gdzie jest w ogóle ona. Już? O, jedzie! Jezu, uważaj na mnie! O, jak ty dobrze prowadzisz. Już mogę wsiadać?
Tak.
Ale super bryka.
Wsiądź sobie do tyłu, jak chcesz.
Złoty kolor?
Tak.
Wow! Masz klasę, Roka. Dobra, wsiadam z tyłu. Wow, ale ekstra. A czemu z tyłu nie mogę z przodu?
Znaczy, jak chcesz, a chcesz z przodu?
No daj z przodu.
Bo ty chcesz kierować.
Nie, nie, no i nie chcę, nie jestem taki, wiesz. Nie jestem żaden celebryta, nie chcę. Będę miał swoje, to wiesz, to... W ogóle dałaś mi swój numer już na kartce? W razie jakbym miał jakiś interes.
Tak, dzisiaj do ciebie dzwoniłam.
A, ale zapisałaś sobie?
Nie. Ale zaraz sobie zapiszę.
No to właśnie. Dobra, to odwieź mnie do domu.
Dobra.
Roka, to chyba się spotkamy za kilka dni na to przegląd tego. Tych części, tak?
No.
Umówię ci z tym kolegą. Może...
Jak to się w ogóle wjeżdża na twój dom?
No, z drugiej strony, wiesz? O, w tej strony właśnie.
A, dobra.
Uważaj, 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 żebyś nie zniszczyła auta i później, żebyś nie...
Spokojnie.
Coś, wiesz, masz części i wszystko, ale to wiesz, nigdy nic nie wiadomo. Także dzięki za wszystko, Roka, że tutaj zaplanowałaś, czy dałaś te wszystkie rzeczy. O Jezu, uważaj, uważaj, uważaj. Dobra, dzięki, Roka, za wszystko.
Dobra, to już ja będę jechała.
No dobra, to cześć, szerokiej drogi. A, pamiętaj tylko o tym aucie i o tym spotkaniu, żeby zadzwonić do mnie za te kilka dni.
Dobra.
Jakbyś miał czas, tam nie spieszy nam się.
Dobra, to już jadę.
Dobra, cześć. Tylko uważaj, żebyś... No, wyjedź może z tym... Dobra. Jezu, udało nam się zrobić ten cały... Oj, dobra, wyjechała. Udało nam się zrobić ten cały napad. No będziesz te części będą prawdziwe, będzie milionerami. Ale pewnie weźmie i tak połowę. Dobra, to ja idę spać.